No siema, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na film z książkami, których z różnych względów się boję, obawiam, onieśmielają mnie, tak można powiedzieć. Mam tutaj listę chyba 10 książek i do każdej z nich no prawie mam inny powód i będę o tym mówić, pokazując Wam te książki. No ale trzeba przyznać, że gdyby nie ich objętość, też zwykle te powody byłyby dla mnie mniej onieśmielające. Po prostu większość z tych książek faktycznie jest też po prostu dodatkowo gruba. Więc to jest taki jeden czynnik, który większość z nich też definiuje od razu. I to jest taki czynnik, który troszeczkę onieśmiela, kiedy myśli się o sięgnięciu po nie. Kiedyś też ten czynnik na pewno onieśmielał mnie i powstrzymywał przed sięgnięciem po Drogę Królów, natomiast jak już wiecie, albo i nie, no to w takim <laughs> razie mówię Wam to teraz, jestem już po przeczytaniu nie dość, że Drogi Królów, to jeszcze drugiego tomu, czyli Słów Światłości, gdzie to są oba wielkie, grubaśne tomiszcza z dużą ilością tekstu na wielkich stronach i gdzie tam jest około 1000-1100 chyba stron w każdej z nich. A kolejne części są już na szczęście podzielone na dwie mniejsze, więc one są już dużo mniej przytłaczające, jak o nich myślę. No i zresztą, jak już tamte dwie udało mi się częściowo przeczytać, częściowo odsłuchać, no to nie jestem już taka onieśmielona, jestem wręcz wciągnięta w tę historię i bardziej zaangażowana w serię, także z następnymi tomami nie będę miała problemów. Ale mam tutaj kilka, no właśnie te 10 książek, przed których czytaniem się dosyć mocno wzbraniam. Co prawda pierwszą, którą mam tutaj Wam do pokazania, to już zaczęłam i to moje onieśmielenie troszeczkę przez to już spadło. Też mogłoby być tych książek więcej, więc możliwe, że kiedyś, kiedyś pojawi się jakaś druga część z tymi książkami. Ale pierwszą książkę, którą tutaj mam z wierzchu, jest to Dom z liści. Jest to książka, którą uważam, że już miałabym przeczytaną, ponieważ w momencie, kiedy zaczęłam ją czytać, do pewnego filmiku, który dalej mam <laughs> zamiar nagrać, no to czytało mi się ją dobrze. I chociaż były takie momenty, gdzie myślałam sobie, że może to jest zbędne, po co to jest napisane, to przecież mogłoby być dużo krótsze i tak zastanawiałam się, czy ostatecznie te niektóre rzeczy, które mi się nie podobają, będą miały jakiś swój większy cel. Tak mimo wszystko ciągle myślałam o tej książce i ciągle chciałam do niej wrócić i jak ją już zaczynałam czytać, mimo że czyta się to długo, bo tak wygląda normalny tekst, a w międzyczasie mamy jeszcze przypisy, które wyglądają właśnie w ten sposób i one są jakby całkowicie osobną historią, więc super. No to mimo, że nie czytało się tego szybko, to nie mogłam po prostu tej książki odłożyć i tak myślałam, a skończę jak skończę przypis, a potem, a może jeszcze tam parę stron do tej historii wrócę. I ostatecznie wtedy, kiedy ją zaczęłam czytać, przeczytałam 82 strony i bardzo chcę do niej wrócić, ale po prostu od tamtego czasu, kiedy chciałam nagrać ten filmik i do tego filmu właśnie zaczęłam tę książkę Czytać, no to pojawiła się masa innych filmów, które w międzyczasie zaczęłam nagrywać i do których po prostu też książki czytałam. No i no powiedzmy sobie szczerze, to jest książka, której tak szybko nie przeczytam, a jeszcze w tamtym filmie będę czytać inne książki, więc no troszeczkę mi to jeszcze zejdzie, ale mam nadzieję, że w tym roku uda mi się ten film <laughs> zrealizować. Nie wiem, czy w październiku, bo w październiku już wiem, że będę miała masę innego czytania, ale może w listopadzie. Może w listopadzie wrócę do nagrywania tego filmu, a wtedy tak samo do Domu z liści. No i właśnie przez to, jak ta książka wygląda w środku, w ogóle jeżeli słyszycie wiertarę, no to sorry, ale teraz remontują lokal na samym dole, 6 pięter niżej i po prostu wiercą, nawet o 8 godzinie. No ale właśnie przez to, jak ta książka jest wydana i przez to, że tu są różne te historie, w sensie jest jedna historia pisana, druga historia w tych przypisach, no to tak troszeczkę pod tym względem jest faktycznie onieśmielająca, ale jak już ją zaczęłam, to już jest mi lepiej, już się bardziej z nią oswoiłam. Następna książka to jest trzeci tom Mrocznej Wieży Stephena Kinga, czyli Ziemie Jałowe. Jest to trzeci tom, który będę czytać i możliwe, że ostatni, dlatego że pierwsze dwa tomy, myślę, że czytałam je w ogóle za wcześnie, że ja po prostu słyszałam wiele dobrego o tej serii i wtedy był taki moment, że chciałam się zapoznawać z twórczością Kinga i czytałam różne jego książki, przeczytałam właśnie ten pierwszy tom, czyli Roland chyba, i zupełnie go nie zaczaiłam. W ogóle mi się niespecjalnie podobał, bo był bardzo dziwny i nie do ogarnięcia wówczas dla mnie. Drugi tom również, jak chciałam po prostu kontynuować z tą historią po jakimś czasie i zobaczyć, czy mi się może dalej spodoba i może dalej coś więcej załapię, no to było podobnie. Dopiero pod koniec drugiego tomu gdzieś tam bardziej się zaangażowałam i bardziej mi się to spodobało, ale czytałam to lata temu, więc wstrzymuję się przed przeczytaniem tej książki, dlatego że to będzie taki tom rozstrzygający już, czy ja faktycznie chcę dalej czytać tę serię, czy ją porzucam, bo jest po prostu nie dla mnie. I kwestia jest taka, że teraz już jestem po wielu innych książkach i moja dojrzałość czytelnicza już też troszeczkę chociaż wzrosła. Troszeczkę się to rozwinęło u mnie. Natomiast ja po prostu przez to, że nie ogarniałam tamtych dwóch tomów, też niewiele z nich pamiętam. Na całe szczęście to, co mnie ratuje, to to, co ja tutaj już widziałam, czyli streszczenie. I mam nadzieję, że jest to streszczenie. Tak, tutaj jest, że pierwszy tom opowiada o bla, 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 czyli to jest po prostu streszczenie tego, co działo się wcześniej. I to mnie ratuje i tę książkę myślę, że będę również chciała czytać do filmu, który właśnie przygotowuję z Domem z liści. Nigdy nie pamiętam, czy to jest Dom liści, czy z liści. Więc jeżeli moja opinia Was interesuje na temat którejś z tych książek, no to razem o nich będę mówić w którymś tam filmie. Mam nadzieję w listopadzie najpóźniej, ale zobaczymy. Dalej książka, którą mam od naprawdę wielu lat, bo nie wiem, czy nie kupiłam jej jeszcze zanim przeprowadziłam się do Warszawy. I jest to Małe Życie. I o ile kiedyś ta książka mnie właśnie bardziej rozmiarem onieśmielała i przytłaczała i czułam, że po prostu będę ją bardzo długo czytać, bo ona no, ma ponad 800 stron teraz widzę. No to obecnie jakby no ja czytam grube książki i wiem, że czytanie grubej książki nie jest problemem. Problemem jest to, że ja się szybko zaczynam nudzić historią, nawet jakby była świetna. Więc dlatego po prostu często potrzebuję jakiejś przerwy w czytaniu grubszych książek na coś innego, żeby się oderwać i żeby właśnie wejść w inną historię i troszeczkę, wiecie, tak sobie to odświeżyć, tak się poczuć zaintrygowaną czymś innym, żeby potem z powrotem zaciekawiona wrócić do tej grubszej książki. Ale w przypadku Małego Życia ja mam takie wrażenie, że nawet jeżeli tę książkę mi się będzie czytać w miarę sprawnie, bo też się obawiam, że może na przykład będzie mi się dłużyć ona, no to zastanawiam się, takie mam przeczucie, że mogą być dwie opcje po przeczytaniu tej książki albo przeczytaniu tej książki, że ona albo mi się nie spodoba, albo mnie jakoś wewnętrznie złamie, bo słyszałam, że jest to książka bardzo smutna i możliwe, że ona po prostu mnie wprowadzi w jakiś zastój czytelniczy, jakiegoś po prostu książkowego kaca mi sprawi i pod tym względem się jej troszeczkę obawiam. Już nawet ta grubość nie jest takim tutaj bardzo czynnikiem, chociaż przez to, że to jest właśnie cięższa historia, to jeszcze cięższa historia przez tyle stron czytana, no to też w sumie może być troszeczkę problematyczne, no ale zobaczymy. Mam nadzieję, że w końcu ją przeczytam, bo tak już ją ciągle wrzucam do jakichś TBR-ów, odkładam ją. Dajcie spokój. <laughs> W każdym razie następna to jest Czarny Lampart, Czerwony Wilk, czyli książka, której tytułu ciężko jest zapamiętać, bo zawsze mi się kojarzy jakiś czerwony lampart, coś tam ze smokiem mi się kojarzy, no bo no to bardziej smoczo wygląda. Gdzie tu jest jakiś wilk? Tu jest wilk? Nie, no dobra, dobra, jest wilk, ale mam wrażenie, że smok też. W każdym razie to jest fantastyka, która mnie bardzo zaciekawiła, jak tylko ją zobaczyłam, tuż po premierze. Zobaczyłam ją właśnie w księgarni i stwierdziłam po krótkim tam przeczytaniu opisów, że chcę ją przeczytać, ale potem chyba widziałam filmik u Okonia na temat tej książki i kwestia po prostu była taka, że słyszałam, że ta książka jest mocno specyficznie napisana.
I że przez to może być ciężka do przebrnięcia, ciężka do wgryzienia się, do zrozumienia i tak dalej. I to po raz kolejny mnie troszeczkę właśnie stopuje przed sięgnięciem po tę książkę. Wydaje mi się, że to jest jednotomówka. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, bo wydaje mi się, że to nie była mowa, że to jest jakiś nowy początek nowej serii czy coś w tym stylu, ale właśnie hamuje mnie mocno to, że ona ponoć jest bardzo specyficzna i no, taka jest kwestia, że albo ta specyfika mi się spodoba, albo mi się zupełnie nie spodoba i nie przypadnie mi do gustu. Następna jest książka, którą też już chciałam w zeszłym roku czytać i ja dalej czuję się dosyć podjarana na tę książkę i chcę ją przeczytać. To jest Oko Świata, czyli pierwszy tom Koła Czasu, tak, Roberta Jordana. To jest książka, którą chciałam już czytać w zeszłym roku i którą myślę, że przy czytaniu będę się wspomagać audiobookiem, bo widziałam, że chyba jest na Storytelu. Natomiast wszystkie tomy są po prostu grubaśne w tej serii i myślę, że od tego tomu też dużo zależy, jakie będzie moje podejście do kolejnych, bo nie dość, że kolejne są równie grube, to jest ich mnóstwo. No i chcę, żeby ta historia mnie zaciekawiła. Chcę, żeby mnie zaciekawiła, żeby spodobał mi się świat, żebym polubiła się chociaż częściowo z bohaterami, albo przynajmniej z niektórymi z nich, żebym się chociaż mniej więcej w tę historię zaangażowała, bo wtedy dużo chętniej będę sięgać po kolejne tomy i wtedy myślę, że no większa jest szansa, że w miarę sprawnie będę z tą serią po prostu postępować, z czytaniem tej serii, bo jeżeli będę już miała problem z tym tomem, jeżeli będzie mi się to wszystko bardzo mocno wlokło i tak dalej, no to mogę mieć problem z jej kontynuowaniem. No a wiecie, ja nie chcę już zaczynać znowu miliona serii i ich nie kończyć. Chciałabym troszeczkę jednak bardziej pójść w kontynuowanie serii i w kończenie tych serii, jakie zaczynam, takie w miarę sprawne, a nie odłożone na dziesiątki lat. Więc no tutaj jest taka kwestia, że to by była obszerna seria do zaczęcia. No i nie wiem, czego po tym tomie się mogę spodziewać, bo z tego co wiem, opinie są różne. Kolejna książka, to też jest książka, którą miałam czytać już wiele, wiele razy i którą bardzo chcę przeczytać i mam nadzieję jeszcze to uczynić w tym roku, może się w końcu uda, ale tutaj też słyszałam, że właśnie jest taka kwestia, najpierw słyszałam o niej bardzo dużo pozytywnych opinii, a potem z czasem słyszałam coraz więcej negatywnych opinii osób, które właśnie mówiły, że albo są tutaj dziwne jakieś takie rzeczy na początku tej książki, które no brzmiały dziwnie, jak oglądałam na przykład Katie Colson i ona opowiadała, co tam się dzieje na początku tej książki i jak postępuje bohaterka. Oprócz tego słyszałam o przypisach, które też tutaj są długaśne w tej książce i które też troszeczkę stanowią jakby, nie wiem, swoją historię, czy przez większość osób też były uważane za zbędne i takie po prostu, wiecie, rozproszenie do całej historii. Ale nie jest to książka jakoś Wybitnie gruba, chciałabym powiedzieć, ale ma niecałe 600 stron, więc to też jest troszkę, troszkę dużo. No i to jest Jay Kristoff, a ja mam bardzo wysokie oczekiwania co do tego autora, po tym jak na maksa spodobała mi się jego trylogia Wojen Lotosowych. I mam oczekiwania wobec książek tego autora, ale mam wiele książek tego autora na półce i wiele z nich chcę przeczytać, to jest jedna z nich, ale tutaj obawiam się, że coś może między nami nie zagrać. Jednak no, liczę na to, trzymam kciuki, żeby po prostu, żeby było inaczej, żeby mi się akurat spodobała. Kolejna to jest Czerwona Siostra. Mam całą tę trylogię na swojej półce i w pewnym momencie po prostu usłyszałam o tej książce, że o ile tam właśnie opis brzmi ciekawie tego szkolenia się u tych sióstr w klasztorze, no to słyszałam, że tutaj tak naprawdę, przynajmniej w tej pierwszej części, bohaterowie to są naprawdę młode dzieciaki, które się tam uczą. I troszkę mnie to zniechęciło. Troszkę mnie zniechęciło to, że tutaj o takich rzeczach i takie właśnie większe akcje i fajniejsze rzeczy i te zadatki, o których czytałam w opisie, to wszystko będzie z udziałem takich, no w sumie dzieciaków naprawdę młodych. I ja się zastanawiam, jak to jest tutaj ugrane i czy ta książka nie będzie mnie irytować przez to. Mam nadzieję, że to nie są takie dzieci z rodzaju naprawdę po prostu irytująco głupich dzieci, które czasami są w książkach, które po prostu są tylko po to, żeby przeszkadzać i marudzić. I no, oby mi się to spodobało, ale też opinie słyszałam o tej książce właśnie różne, odkąd ją kupiłam, więc to mnie wstrzymuje i wstrzymuje się również przed przeczytaniem książki, którą chyba chciałam przeczytać jeszcze we wrześniu, czyli Winter. Winter, czwarty tom sagi księżycowej. Ja wiem, że ona jest gruba i to z jednej strony owszem, no troszkę mnie to może i wstrzymuje, ale z drugiej strony kwestia jest bardziej taka, że ja kocham tę serię, to jest jej ostatni tom. Ta seria jest absolutnie prześwietna, przecudowna i te książki czyta się tak dobrze. Ja się tak cudownie czuję, czytając te książki i ja wiem, że jak ja będę czytać Winter, to nawet jeżeli, nie wiem, no może jeżeli coś się wydarzy niesamowitego i mi się nie spodoba, no to i tak będę się dobrze czuła, czytając tę książkę. Ale nie chcę kończyć tej serii, nie chcę się rozstawać z bohaterami i tutaj już też będą się działy naprawdę mocne akcje, mam wrażenie. Bez względu na to, czy one będą dobrze poprowadzone, czy niekoniecznie, będzie tu wiele mocnych akcji, bo to jest zakończenie świetnej serii, w której już też się dużo dosyć podziało i Nie chcę się rozstawać z tymi postaciami, nie chcę kończyć tej historii. I to jest główny problem. Chociaż wiem, że będzie mi się ją czytało przednio. I że pewnie właśnie za szybko przebrnę <laughs> przez taką grubą książkę, więc tutaj mi się nie podoba to, że jest to ostatni tom. Ta seria, znaczy no pewnie wiecie, no wszystko co dobre powinno się skończyć we właściwym momencie, zamiast ciągnąć się w nieskończoność, bo po pewnym czasie robisz się już taki shit z tego, że zostaje nam niesmak nawet w stosunku do tych części i do tych jeszcze czasów, kiedy to było dobre. Czy to chodzi o serial, czy to chodzi o książki, o serie książkowe. Wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi. Ale no mogłabym tak serio mieć jeszcze ze dwa tomy. <laughs> Przynajmniej. No naprawdę, uwielbiam ją. I tutaj jest książka, którą akurat typowo przez wzgląd na jej rozmiar i jej ciężar dosłownie w ręku się obawiam po nią sięgnąć, Zakon Drzewa Pomarańczy. Ja mam wrażenie, że ja po prostu ostatnio czytam bardzo dużo, znaczy no może nie bardzo dużo, ale często czytam grubsze książki i czytam mało takich naprawdę krótkich książek i przez to, że jakby mam właśnie jakieś takie dziwne wrażenie, że często sięgam po grubsze książki i sporo ich mam gdzieś tam na liście do przeczytania w najbliższym czasie, albo które są moim priorytetem do przeczytania z takich większych, grubszych, no to przez to ta książka troszeczkę, wiecie, odchodzi na dalszy plan, a no przy niej też troszkę czasu musiałabym spędzić. I nie chciałabym po prostu czytać jej za długo, nie chciałabym czytać ją przez kilka miesięcy, tylko faktycznie już zabrać się za tę historię i przez nią sobie przefrunąć. Ale wolałabym osobiście, żeby autorka teraz kontynuowała Czas żniw, bo tak samo nie chcę się zabierać za Koniec maskarady, który po prostu z tego, co słyszałam, jest świetną książką i jest genialny, ten czwarty tom właśnie. Ale no ja się nie chcę za nią zabierać, bo mam wrażenie, że jak ją przeczytam teraz, to znowu wszystko zapomnę do czasu wydania kolejnego tomu, który jeszcze nawet chyba nie powstaje, więc no wiecie. No i ostatnia książka, którą tutaj mam, to jest Empire of the Vampire, też Jaya Kristoffa. Tutaj akurat nie obawiam się specjalnie, czy mi się spodoba, czy nie. Mam wrażenie, że mi się spodoba. Kwestia jest taka, że ja chciałam właśnie zmierzyć się z tą piękną cegłą i z tą wspaniałą historią, mam nadzieję wspaniałą, po angielsku. I to po prostu byłaby autentycznie najgrubsza książka, jaką do tej pory bym po angielsku przeczytała. I zastanawiam się, bo ma ponad 700 stron w takim jeszcze sporym formacie. I po pierwsze obawiam się, że pokona mnie jej długość, że wtedy faktycznie przez to, że bym chciała ją czytać po angielsku, czytałabym ją bardzo długo. Po drugie, że pokona mnie język i że może się nagle okazać, że moje umiejętności językowe, języka angielskiego, moja znajomość okaże się niewystarczająca, żeby w pełni zrozumieć tę książkę i żeby wyciągnąć z niej tyle dobrego, ile oferuje i tyle, ile bym chciała i potrzebowała. Troszkę się przez to właśnie obawiam po nią sięgnąć, ale bardzo bym chciała. Tylko wiem, że będę ją czytać dłużej po angielsku, szczególnie, że jest jeszcze taka gruba. No i liczę, że ją zrozumiem, że zrozumiem w niej wszystko, co trzeba, ale obawiam się, że w tej książce akurat mogę mieć jakieś problemy. Wszystko też zależy od tego, jaki jest język. Nie mam pojęcia, <laughs> jaki jest język, ale ona jest tak pięknie wydana, o matko. W ogóle najchętniej to ja bym kupiła też polskie wydanie i nawet oba <laughs> polskie wydania, bo nie byłabym w stanie zdecydować, które mi się bardziej podoba, bo to z tym ziomeczkiem, zgadzam się, że ten ziomeczek nie za dobrze wygląda, ale cała reszta okładki jest z kolei super, więc nie wiem, zastanawiam się, może jednak sięgnę po nią po polsku, ale chciałabym, naprawdę chciałabym podjąć się tego wyzwania i przeczytać ją po angielsku i poczuć taką, wiecie, wewnętrzną satysfakcję, że taką historię wielką po angielsku ogarnęłam i przeczytałam. Więc w chwili troszeczkę większego wolnego czasu, gdzie faktycznie nie będę po inne książki sięgać, nie będę w trakcie innych książek, no to może wreszcie przyjdzie czas na Empire of the Vampire, bo bardzo bym chciała. Natomiast w tym filmiku to by było na tyle. Tyle książek Wam na dzisiaj przygotowałam, ale tak jak mówię, pewnie byłoby ich więcej, jakbym się jeszcze zaczęła zastanawiać, także być może kiedyś, za parę ładnych miesięcy pojawiłaby się druga część. Dajcie znać, czy chcielibyście drugą część też obejrzeć i dajcie znać, czy Wy macie takie książki, po które boicie się sięgnąć, które Was onieśmielają i dlaczego, z jakiego powodu, czy właśnie przez grubość, czy przez to, czego się obawiacie, co się obawiacie w nich znaleźć, tak można powiedzieć. Jestem bardzo ciekawa, jakie u Was by to były tytuły, natomiast tak jak mówię, to by było na tyle. Jeżeli filmik Wam się podobał, będę bardzo wdzięczna za kciuka w górę i za subskrypcję tego kanału, żeby ten drugi kanał również się rozwijał. A na ten moment dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się po prostu następnym razem, także do zobaczenia. To pa!